Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 14 października 2023 rok. Zajrzymy może do rodzinki w uliku. Już założę tylko rękawicę. Zobaczymy, co tu w tym uliku jest. O, duży ulik. Widzicie? Zobaczymy. Widzicie? Widzicie chyba, co? Może przybliżę troszeczkę to. O, będzie lepiej widać. Zobaczymy, co tu mają. Nie zrobiłem dymku. Chyba sobie tu poradzimy jakoś. O. Chyba będę musiał wyjąć ten zatwór. Dobra. No, jeszcze tu czerwią troszeczkę, ale mało jest pokarmu. Musimy dać im pokarmu, żeby sobie dołożyły. Zobaczymy następną. Tu już mateczka była zabrana i wyhodowały sobie swoją mateczkę. Także nie jest to już mateczka rasowa. O, jest czerw. Musimy coś tu jeszcze zrobić z nimi. O, chodzi tu mateczka, widzicie? O, idzie, idzie, widzicie ją? Weszła teraz tu na... O, teraz ją widać. Ona jest bez znacznika. Same sobie wyhodowały. Trochę jest tego, ale mało tego zapasu jest. Musimy coś jeszcze tu zrobić. Pomyśleć, żeby ta rodzinka nam przeżyła. Szkoda pszczółek. O kurczę, nie wziąłem dłuta. Nie wiem, czy to otworzę. O, rusza się.
Oj. Nie będę już go ruszał. Jest mocno spasowany ta rameczka, ale tu mateczka jest. Pokażę wam jeszcze, bo już uli na razie jest temperatura dzisiaj niby 20 stopni, ale wiało, teraz się uspokoiło i mówię, zajrzę do ulika, zobaczymy, co w tym uliku się dzieje. No i to tak jest, widzicie. Trzeba dać im jeszcze jeść, dokarmić i gdzieś może do cieplejszego pomieszczenia je damy, żeby sobie przeżyły. Dobrze, o, przykryjemy. No, żeby tu się nie podusiły, schowajcie się. O, tak, ładnie. Dociśnięte są. Ale to jeszcze troszkę. Na razie niech sobie będą. Ktoś tam pytanie mi zadał w komentarzach odnośnie leczenia pszczół. Ja jestem zwolennikiem leczenia jak najbardziej naturalnego, chociaż zupełnie naturalnie się nie da, bez chemii się nie da po prostu. <clears throat> Trzeba się wspierać też chemią, ale jak najbardziej naturalne leczenie. Leczę ziołami. Tymianek, wrotycz, ziele jaskółcze, piołun, co tam jeszcze? Te kwiatostany sumaka, to do podkurzacza, jak gdyby pojedynczo, czy mieszam razem i takie zabiegi podkurzaczem po odmianie robię w czasie sezonu, bo to są tak małe dawki, znikome dawki, że jak włożę kartkę tą z olejem próbną, no to coś tam się jedna, dwie, trzy, pięć nieraz się osypią te warozy, czy one się przyklejają tylko i w ten sposób są złapane, jak gdyby, czy weszłyby z powrotem, ale najprawdopodobniej coś z nimi się dzieje, z tą warozą się dzieje coś niedobrego, że na jesieni jak zrobię zabiegi powiedzmy apiwarolem, to jest bardzo mało waroz. Najprawdopodobniej w jakiś sposób tą warozę upośledza, że nie namnaża się jak gdyby.
Trudno zrobić jakieś badania, no, w takich warunkach u pszczelarza jak gdyby, ale tymi ziołami, jeżeli odymiam co jakiś czas pszczoły, są to dawki bardzo nikłe, ale coś tam działają, upośledzają w jakiś sposób warozę, że się nie namnaża, bo później, jak powiedziałem, odymiam apiwarolem i warozy jest bardzo znikoma ilość. Prawie że nie ma. Także no, chciałem zrobić, bo robiłem chyba 2 czy 3 lata z kolei powiedzmy, ten projekt z ulikiem weselnym w domu i chciałem, myślałem, że będzie się namnażała waroza, bo nie były te uliki leczone i na warozę. Chciałem, żeby była waroza, żeby zrobić jakieś doświadczenia, złapać warozę, włożyć w jakąś tam powiedzmy menzurkę, odymić różnymi tam tymi preparatami, ale warozy nie było w tych ulikach. Nie szło zrobić nic takiego. Także to takie doświadczenia są jak gdyby bez jakichś tam potwierdzeń naukowych, ale takie no. I tam sam po prostu próbuję szukać metody, ale najbardziej, żeby to była metoda naturalna. Ziołami. No i co tam? Było jeszcze jakiś komentarz z pytaniem? Chyba nie. Jak coś pytajcie się, to postaram się odpowiedzieć znów w następnym filmie. Jak pogoda dopisze, bo teraz u nas do południa wiało, teraz ustał wiatr troszeczkę, to mówię, na tym uliku mogę sobie pozwolić zrobić film i mówię, coś tam przekażę, coś powiem, swoje doświadczenia. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego.